dwunastego października w Sędziszowie Małopolskim odbyły się gminne obchody Dnia Edukacji Narodowej. Swoje święto obchodzili wszyscy nauczyciele emerytowani, nauczyciele, pedagodzy, dyrektorzy oraz pracownicy administracji i obsługi pracujący w szkołach w gminie Sędziszów Małopolski.
Dzień Edukacji Narodowej, nazywany także Dniem Nauczyciela, obchodzony jest w Polsce czternastego października, w rocznicę utworzenia Komisji Edukacji Narodowej. Z tej okazji w okolicach tego dnia organizowane są uroczystości, w trakcie których w kierunku pedagogów kierowane są słowa podziękowania, gratulacje i życzenia. Każdego roku w Sędziszowie Małopolskim odbywają się gminne obchody tego święta. W Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury wspólnie z nauczycielami świętują przedstawiciele samorządu. Podczas tegorocznej uroczystości burmistrz Bogusław Kmieć podkreślił znaczenie nauczycieli we współczesnym świecie. Przybliżył również statystyki dotyczące placówek oświatowych.
Okolice czternastego października to już od wielu lat czas, gdzie świętujemy w mieście i gminie Sędziszów Małopolski, świętujemy Dzień Edukacji Narodowej. To święto, można szczerze powiedzieć, święto całej szkolnej społeczności. Święto, które jest doskonałą okazją, by podziękować wszystkim Państwu za trud i poświęcenie włożone w edukację, wychowanie naszych dzieci, naszej młodzieży. Dziękujemy za to, że jesteście ich przewodnikami na drodze do zdobywania wiedzy, wchodzenia w ten poważny, dorosły świat, że odkrywacie Państwo ich talenty, rozwijacie zdolności, za to, że uczycie ich szacunku i tolerancji do drugiego człowieka, kształtujecie ich właściwe postawy. Jesteśmy przekonani jako samorząd miasta i gminy Sędziszów Małopolskim, jestem ja przekonany jako burmistrz tego miasta, gdzie od ponad prawie pięciu lat mam zaszczyt i honor stać na czele organów prowadzących placówek oświatowych podległych samorządowi gminnemu. Jestem przekonany, że pokolenia, kolejne pokolenia wszystkich uczniów będą z tej wiedzy korzystać przez resztę swojego życia. A dzięki Państwa zaangażowaniu i poświęceniu z odwagą będą podejmować wyzwania już w życiu dorosłym. Jakże często to właśnie Państwo jesteście ich cichymi współautorami ich życiowych sukcesów. Serdecznie również dziękuję wszystkim pracownikom administracji obsługi, emerytom, emerytowanym pracownikom i obsługi administracji, emerytowanym nauczycielom za to, że przez wiele, wiele lat również wkładaliście trud pracy na rzecz naszego młodego pokolenia.
Przez te pięć lat, drodzy Państwo, wiele się wydarzyło. Z wieloma problemami musieliśmy się zetknąć i stykamy się. To początek mojej pierwszej kadencji to było wprowadzanie obowiązku dla trzylatków, czterolatków, pięciolatków, jeżeli chodzi o przedszkola. Trzeba było zwiększać liczbę oddziałów przedszkolnych, budować nowe przedszkola, piękne przedszkole chociażby całkowicie nowe w Górze Ropczyckiej. Później reforma oświaty to też trudny czas i dla nas jako organu prowadzącego, dla mnie osobiście, bo z wieloma problemami państwa stykałem się na co dzień. Wiele problemów musieliśmy rozwiązywać, rozwiązywaliśmy w miarę oczywiście możliwości, czy to w moim gabinecie w ratuszu, czy też u pana dyrektora Samorządowego Centrum Usług Wspólnych, pana Piotra Idzika. Dziękuję tutaj z tego miejsca bardzo serdecznie władzom Starostwa Powiatowego w Ropczycach, na czele tutaj z obecną panią wicestarostą Bernadetą Frysztak, która sprawuje nadzór merytoryczny nad oświatą prowadzoną przez Starostwo Powiatowe, bo dzięki tej współpracy, dobrej współpracy udało się tak uczynić, żeby praktycznie wszyscy nauczyciele, którzy musieli z, naszych, z naszego systemu oświaty odejść, znalazło miejsce właśnie w szkołach średnich. Za to bardzo serdecznie pani starosto dziękuję. A państwa proszę o brawa, bo rzeczywiście ta współpraca była wzorowa. Udało nam się sporo zainwestować przez te pięć lat w system oświaty, w nowe budynki, rozbudowę szkół, termomodernizację. W tej chwili kolejny etap rozbudowy szkoły podstawowej numer cztery na osiedlu Wolica Piaskowa, tak żeby zapewnić system jednozmianowy we wszystkich placówkach na terenie naszego miasta i naszej gminy. Będziemy w dalszym ciągu starać się poszerzać, polepszać tą bazę dydaktyczno-oświatową, tak żeby i państwu dobrze się w tych placówkach pracowało, a i naszym uczniom, żeby się dobrze w nich uczyło. Chcę tylko na koniec przypomnieć, że w systemie oświaty w publicznych przedszkolach i, i szkołach podstawowych na terenie miasta i gminy Sędziszów Małopolski do tych szkół uczęszcza dwa tysiące osiemset dziewięć dzieci, w tym tysiąc czterysta pięćdziesiąt bodajże chłopców i tysiąc trzysta pięćdziesiąt dziewięć dziewczynek. W systemie oświaty pracuje czterystu czterdziestu trzech nauczycieli, około dwustu pracowników obsługi i administracji, więc to ponad sześćset osób zatrudnionych w tym sektorze.
W trakcie obchodów Dnia Edukacji Narodowej włodarz miasta wspólnie ze swoim zastępcą wręczyli nagrody. Wśród zasłużonych dla gminnej edukacji znaleźli się dyrektorzy, nauczyciele oraz pracownicy przedszkoli i szkół. W imieniu wyróżnionych głos zabrał dyrektor Szkoły Podstawowej numer jeden imienia marszałka Józefa Piłsudskiego w Sędziszowie Małopolskim Paweł Gnacek.
W imieniu wszystkich nagrodzonych pragnę serdecznie podziękować za docenienie i zauważenie naszego wysiłku, pracy na rzecz oświaty w naszej gminie.
Nagrody radują, ale także motywują i mobilizują. Jeszcze raz serdecznie dziękujemy.
Życzenia nauczycielom składali między innymi wizytator Rzeszowskiego Kuratorium Oświaty Magdalena Ćwikła, wicestarosta powiatu Bernadeta Frysztak, dyrektor Biura Poselskiego Kazimierza Moskala Beata Prokop oraz dyrektor Sędziszowskiego Ogólniaka Jan Flisak. Na zakończenie obchodów uczestnicy uroczystości obejrzeli film w kinie Jedność.